Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj taki dzionek nas ciekawy czeka. Znaczy już się zaczął, ale mamy dwóch lekarzy pod rząd w jednym dniu i w dwóch różnych miejscach. Jedziemy zaraz do Jeleniej Góry, do okulisty, a następnie jedziemy do
Psychologa.
pani psychiatry.
Holod. Psychiatry.
Gdzie?
No, Wałbrzycha.
Do Wałbrzycha, czyli Jelenia, Wałbrzych, okulista, psychiatra. Tutaj przy okazji chciałbym zwrócić uwagę na pewną rzecz. Otóż Kuba jest dzieckiem z wielochorobowością, jest dzieckiem niepełnosprawnym, z niepełnosprawnością sprzężoną. Ale trzeba pamiętać, że Kuba, tak jak każde inne dziecko, choruje na różne takie choroby, które się dzieciom po prostu często zdarzają, tak? Teraz Kuba znowu był przeziębiony po raz już, nie wiem, piąty, szósty od początku roku. Tu praktycznie nie ma miesiąca, żeby nie był przeziębiony. Ja zresztą też, to słychać zresztą. Kuba przynosi po prostu wirusy ze szkoły i potem cały dom jest, powiedzmy, w takiej sytuacji, że wszyscy smarkają przez jakiś czas. Tak samo jest teraz. Więc o co chodzi? Chodzi o to, że oprócz tego, że mamy wyjazdy do lekarzy, specjalistów związanych z Kuby chorobami takimi właśnie związanymi z tą jego niepełnosprawnością, z autyzmem, z ADHD, z niepełnosprawnością intelektualną, to jeszcze na przykład mamy coś takiego jak u Kuby słaby wzrok. Jest to dalekowzroczność i astygmatyzm. I co ciekawe, proszę zobaczyć, że Kuba nie ma okularów. On w okularach tylko czyta, dlatego że jako dziecko właśnie autystyczne, jako dziecko z niepełnosprawnościami, z zaburzoną integracją sensoryczną nie lubi, nie znosi, drażni go noszenie okularów. To jest dla nas bardzo też trudny temat, bo chcemy, żeby Kuba nosił okulary, a po prostu on je co chwilę ściąga, ponieważ go to drażni. Czyli mamy tą nadwrażliwość dotykową, czuciową i to właśnie u Kuby się objawia. Mamy słaby wzrok, a Kuba nie chce nosić okularów, tak?
Tak.
Czy nosisz?
Nie.
A kiedy nosisz?
Jak czytam.
Jak czytam? No Kuba próbuje czytać, dlatego jak czyta, to nosi, a że mało czyta, to mało nosi. No i taka jest, to jest prawda. Podobnie jest z ząbkami. Kubuś nie da sobie dotknąć zęba, ma problem ze szczotkowaniem zębów, to też właśnie wynika z tej nadwrażliwości sensorycznej. I teraz co się dzieje? Po kilku latach od urodzenia Kuba rozpoczęła się próchnica tych ząbków mlecznych. I jakie leczenie u dziecka autystycznego jest możliwe? Tylko i wyłącznie w znieczuleniu ogólnym. Więc musieliśmy też jechać do Jeleniej Góry. Dzieci bez takich zaburzeń mogą chodzić do normalnego dentysty. Kuba musi jeździć do kliniki, gdzie w narkozie są te zęby w jakiś sposób naprawiane. By wtedy za jednym wyjazdem u Kuby została wyczyszczona szczęka, gdzie wyciągnięto 8 różnych ząbków, spróchniałych, zniszczonych. Po prostu tak to wyglądało. Pełna narkoza i 8 zębów wyszło z jamy ustnej. Więc tutaj Tak nasze życie wygląda na co dzień. Więc mamy swoich lekarzy, których musimy regularnie odwiedzać i dodatkowo jeszcze Kuba jako normalne dziecko, w sensie jako dziecko, nastolatek, dwunastolatek też ma choroby, które towarzyszą innym normalnym dzieciom. Także tyle chcieliśmy teraz powiedzieć i za chwilę się pakujemy i wyjeżdżamy.
Tak.
Tak?
Tak.
No to powiedz coś.
Lubię widzów.
Lubię widzów. No właśnie, tak wygląda komunikacja z dzieckiem ze spektrum autyzmu. Lubię widzów, tak?
Tak.
Coś jeszcze?
Nie.
No, nie bądź taki nieśmiały, to? Dobra, pa!
Do widzenia.